I on na przykład mówił, że musi wypolerować czaszkę na swojej czarnej czapeczce. To <laughs> zawsze się z tego bardzo śmialiśmy, ale to miał być taki żart, w którym on zapowiadał, że teraz będzie srogim szefem. Tak?
Aha.
<laughs> Więc chcę powiedzieć, że a propos kultury, że no fakt, to nie jest łatwe w naszym słowiańskim społeczeństwie wprowadzić kulturę informacji zwrotnej, bo my się zaraz obrażamy, nie, na to.
Mhm.
My się zaraz obrażamy.
Tak, ale wiesz co, ja mam na myśli, mówiąc kultura informacji zwrotnej, nie tylko obrażanie, ale ja uważam, jeśli ja dostałem zadanie i ktoś by mi powiedział, słuchaj, chcemy całą naszą organizację nauczyć udzielania informacji zwrotnej, to ja bym powiedział leading by example. Znaczy, to jest z języka staropolskiego. Znaczy, jeśli chcesz nauczyć ludzi udzielania informacji zwrotnej, to szefowie, topowi menadżerowie